Witam, tu Marian Tysiące Płyt. Tym razem do recenzji wzięliśmy sobie płytę Jay-Z, pierwszy album Reasonable Doubt. Jest to styl Alfonso gangsterski. Yy, płyta moim zdaniem bardzo dobrze nagrana. Za produkcję płyty jest odpowiedzialny D J Premier, Clark Kent, oczywiście nie mylić z Clarkiem Kentem Supermanem, jakiś Nobody, Peter Panic. Za całą produkcję jest odpowiedzialny Irv Gotti. Bardzo dobre kawałki. Okładka oczywiście też fajna. O, są jego kolesie z wytwórni, którą założyli przed wydaniem albumu. Jak to styl alfonsiarski, troszeczkę taki na tej okładce. Taki chyba chcieli przedstawić. O tym jest w ogóle cały album, o sprzedawaniu prochów w drogich samochodach. Z dziewięćdziesiątego szóstego roku, wydany w własnej wytwórni już. Moim zdaniem zalicza się do gatunku hip-hopu. Polecam. Albumy są, można powiedzieć, albumy. Piosenki, wszystkie są moim zdaniem na tym samym poziomie. Bardzo dobrej jakości. Wyróżnia się jeden kawałek, tutaj Dead President dwa, bardzo dobry kawałek. I jeszcze może być, jak moim zdaniem, Brooklyn Finest z Notoriousem B I G. Ja polecam te kawałki i polecam oczywiście cały album. Okładka ładna. Taka sobie, siedzi z cygarem i w kapelusiku. I słuchajcie, subskrybujcie. Cześć, dzieciaki i chłopaki.